Witajcie w moim barze. Dziś wracamy do absolutnego klasyka klasyków, czyli do Negroni. Film z Negroni już mamy na naszym kanale i na pewno skrót znajdziecie w opisie do tego filmu. Natomiast dzisiaj przedstawię Wam trzy kolejne warianty tego klasycznego koktajlu, który jest najchętniej proponowanym koktajlem na świecie przez barmanów i drugim najczęściej zamawianym przez gości. W klasycznej wersji Negroni to w równych ilościach gin, słodki wermut czy też bitter taki jak Campari. Zazwyczaj robi się to w ilościach trzydzieści mililitrów, trzydzieści, trzydzieści. Ja robię sobie sto, sto, sto. Nie, przesadzam. Oczywiście. Też pamiętajmy, pijmy odpowiedzialnie. Pierwsze Negroni będzie to Coffee Swizzle Negroni albo Negroni Coffee Swizzle. Schładzam wysokie szkło. Następnie do szklanicy odmierzam w równych ilościach, w tym wypadku będzie to po dwadzieścia mililitrów po pierwsze. I tu niespodzianka. Mezcal. Mezcal, kochani, to taka tequila, ale o charakterystycznym, e, dymnym aromacie. I to naprawdę tak w skrócie. Kolejne dwadzieścia mililitrów słodkiego wermutu. dwadzieścia mililitrów bittersa i dwadzieścia mililitrów, kochani, i tutaj na pewno fanatycy kawy będą zachwyceni, dwadzieścia mililitrów wystudzonej cold brew coffee. Wszystko dokładnie mieszam z lodem. No, przepisowo powinienem to robić, oczywiście wiecie, że jakieś trzydzieści sekund, ale nie wiem, czy cierpliwości Wam wystarczy na oglądanie tego filmu, dlatego delikatnie to skrócę. Następnie do mojego wysokiego szkła wrzucam kruszony lód. Jeżeli nie macie kruszonego lodu, jasne, że możecie zrobić to na kościach. Albo po prostu zawinąć lód. Przede wszystkim najpierw go obmyć pod, pod kranem, żeby zmyć aromaty ryby i kurczaka, ale też spowodować, żeby on miał taką temperaturę jak klasyczny lód w, w koktajl barach. No bo wiadomo, że lód z lodówki, a ten barowy to jest inny lód.
A następnie wsadzić go, zawinąć w szmatę i na podłodze kamiennej, a nie na drewnianej, po prostu walić młotem. Aż do uzyskania konsystencji takiej, żeby wszystkie kawałki były jak najbardziej do siebie podobne i żeby nie był on za mokry. Następnie odcedzam wszystko co do kropelki. I na wierzch dekoruję szczyptą zmielonej kawy. No może dwie. I moje Negroni Chocolate, przepraszam, Negroni Coffee Swizzle jest gotowy. Chocolate będzie dopiero teraz. Schładzam niskie szkło. Do szklanicy wlewam dwadzieścia mililitrów ginu. To już brzmi bardziej jak klasyczne Negroni. dwadzieścia mililitrów słodkiego wermutu. dwadzieścia mililitrów bittersa. W tym wypadku użyję klasyczne Campari. I w końcu dwadzieścia mililitrów tego, co odpowiada za czekoladowe Negroni, czyli likier kakaowy, ten bezbarwny. dwadzieścia mililitrów również. Dodaję jeszcze dla podbicia tej czekolady, dodaję dwa dasze bittersa czekoladowego. Dokładnie wszystko mieszam z lodem. Jeżeli nie będziecie mogli dostać bittersa czekoladowego, to na naszej stronie na pewno, na naszym blogu znajdziecie przepis, jak go w domu zrobić. A jeżeli macie swój przepis na bitters, jeżeli byście mogli podzielić się w komentarzach pod tym filmem, na pewno wszyscy będziemy wdzięczni. Odcedzam wodę i całą zawartość szklanicy przelewam do mojej niskiej szklanki wypełnionej lodem.
Do dekoracji zestrugam troszeczkę czekolady. Jeżeli nie macie takiego zestera, oczywiście możecie wykorzystać zwykłą obieraczkę do ziemniaków. I moje chocolate Negroni jest gotowe. Ostatni koktajl w tym filmie, jaki przygotuję, to będzie papierowy samolocik, Paper Plane. Schładzam kieliszek koktajlowy. Następnie do szklanicy wlewam czterdzieści mililitrów bourbonu. Ach, kocham ten dźwięk. Następnie dwadzieścia mililitrów amaro, włoskiej ziołówki. Jeżeli nie macie, możecie spróbować wykorzystać słodki wermut. Następnie dziesięć mililitrów Campari i dziesięć mililitrów Aperolu. Wiem, że koktajl ten wymaga troszkę pracy i poczynienia większych zakupów, ale naprawdę jest tego wart. Mamy e, aromaty whisky, mamy aromaty amaro, wermutu, mamy tutaj gorycz. Co ciekawe, dodamy troszkę kwasowości. dwadzieścia mililitrów soku z cytryny. Opcjonalnie możecie dać pięć mililitrów syropu cukrowego. Jakiego smaku brak? Soli. Sól też będzie. Trzy dasze solanki, roztworu soli w proporcjach jeden do dziesięciu. Poeksperymentujcie z solą, ona naprawdę otwiera bukiet no prawie każdego koktajlu. Wszystko wstrząsam dokładnie z lodem. Przepisowo dwadzieścia sekund. I wszystko odcedzam do mojego schłodzonego kieliszka. W tym wypadku klasyczna dekoracja Negroni, czyli zest z pomarańczy.
I mój Paper Plane jest gotowy. Negroni Coffee Swizzle, Chocolate Negroni i Paper Plane w sam raz dla Was do wypróbowania. Jeżeli macie jakieś swoje pomysły na Negroni, podzielcie się z nami w komentarzach. Czekamy na Wasze opinie tych koktajli, czekamy na Wasze własne kompozycje. Dziękujemy za subskrypcję i łapki w górę. Kombinujcie, wymyślajcie, ale pamiętajcie, nie przesadzajcie.